No! Dzień dobry, cześć, cześć, z tej strony cwircwiru, to gra hempuli It's a Me. Tak, wygląda bajecznie, co? Jest to ewidentnie Rage Game, <laughs> którego dawno nie było na kanale, a akurat ten polecił mi Zaraza, no i udowodniając jakże sympatyczny charakter mojego kolegi. Zaraz zobaczycie, jakie są kontrolsy w tym, nie? <laughs> Welcome! Press strzałka w lewo and strzałka w prawo to move, czyli witamy i naciśnij strzałkę lewo-prawo, żeby się ruszać. Altem się biega szybko, nie? Przyspieszenie, żeby skakać daleko. A wiecie, czym jest skok? F4. Więc połączcie sobie, o, połączcie sobie Alt i F4 i zobaczycie, co wyjdzie, nie? No, może nie na tym filmiku, bo trzeba będzie zacząć od nowa. O no, przegapiłem te! Chcę zdobyć więcej tego gówna. Reset. Tak, ćwir odpalił to już raz, żeby ogarnąć. O, elegancko. Są checkpointy, więc jej. O, a co to jest? Alt, żeby biegać. Jeśli gdzieś się utnie, to R na restart. No to ja się nauczyłem wszystkiego sam tak właściwie. Ćwir ogarnia to na lajcie. No. Nie będzie żadnych tych... O, no, nie zebrałem jednego. God damn it. Bless. Naciśnij F4, aby skoczyć i odbić się od ściany. Easy też, no nie? Patrzcie na to, patrzcie na to. Pa, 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 pa. No dobra, może nie wyszło do końca tak, jak chciałem. No, no, trzeba się naskakać tym fioletowym shitem, żeby zdobyć... No. Największy problem będzie w momencie... Ej! Kiedy faktycznie zacznę... Znaczy będę musiał skakać tak z tym. Z altem, czyli teraz. I teraz pytanie, czy ćwir zamknie grę? Nie zamknął gry, bitches! Ej! Ej! Może to nie będzie aż tak zła gra, jak mi się wydaje. Jak uważacie? Myślę, że będzie naprawdę spoko. Uuu! Czwarty. No, no, teraz muszę tutaj znowu użyć. Shit, zaczęło się. God damn it. Jest ludzik. A, na górze, okej. Ta, musiałem się cofać, żeby zbierać te gówniane kryształki, to w dupie to mam. To ja to przechodzę tak o.
Almost. Dobra, do 3 razy sztuka. Dobra, jest. I teraz... O kurwa, udało się, ale fartem, ale się udało! Oh no. Oh no! Tego się nie spodziewałem. Nie powiem, że nie. Jest lajcik. Proszę państwa. Pek, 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 fuck. Dobrze, tu jest niedaleko checkpoint, nie? Tylko że to jest początek gry. <laughs> Tak. Tak. Dobra, nie, już teraz bez jajec, nie? Teraz już bez śmiechów, chichów. O, easy. Kurde! Nie denerwuję się wcale. Jeszcze... Muzyczka przyspieszyła nawet. Przecież tu trzeba było z rozbiegiem ćwir. Co ty? Możesz sobie już przestać żarty robić? He? Ogólnie haha. Podobno kontentu jest na godzinę. O fuck. Ale ze mną może być dłużej. <laughs> Ta, jej. No co ja robię? Przestałem skakać. Naciskamy w 3, goddammit. Ten lęk przed zamknięciem programu. Easy. No, mówiłem, że easy? Dobra. Zamknąłem grę. <laughs> Fuck. Wygląda na to, że wymusiłeś zamknięcie swojej gry. Jest to raczej nie radzą nam tego robić, bo niektóre gry mogą zepsuć save'y przez takie gwałtowne zamknięcie. Pamiętaj o tym w przyszłości. Press Enter, czyli wciśnij Enter. Fuck. Pierwsze zamknięcie. Ciekawe, ile będzie zamknięć. Oh no, tracę checkpointa wtedy. Ale shit. Oh no. Hej. Easy. Za pierwszym razem teraz pa. Tak. Zapomniałem skoczyć. P, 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 R, P, P. Nie jest takie łatwe, jak wam się wydaje. Ja wam zalinkuję. Fuck! Zalinkuję tą grę. Będzie w opisie. I zamknąłem. Elegancko. <laughs> God damn it. Dawaj! Dobra. Zalinkuję, żebyście mieli. Zapomniałem, że tu się trzeba rozbiec. Żebyście mogli sobie pograć. Można zapłacić za tą grę, ale można też nie płacić nic tak naprawdę. Można za darmo ją wziąć. Co polecam, bo kto by chciał zapłacić za takiego kurwa, za takiego uroczego ludzika, którym można sterować tak jak się chce. Bez utrudnień. W ogóle muzyka jak w Terrarii. Trochę. Dobra, jesteśmy tu.
Tak jak chciałem. Co ja robię? Pierdolą mi się kontrolsy kompletnie. Dobra, chwila. Skacze, biega, dobra. Oh no. Oh no. Fuck. Zamknąłem grę. <laughs> Zaczyna się. Najgorsze w używaniu tutaj tego biegu to jest to, że zaczyna być uzależniający i zużywa się go cały czas. Dobra. Za pierwszym razem. Ja! Tak blisko, tak daleko. Dobra, teraz za pierwszym razem. Yeah! Okej, to jak to zrobić, żeby tutaj skoczyć i nie wbić się w to? Udało się! Ja! <laughs> Oh no! Aż mi trochę oczy załzawił. O, jest spoko. Jest! Przeskoczyłem idealnie. Busiaczki, całusaczki z czerwonym ludzikiem. Idealnie, pięknie. What the fuck. Tu jest dużo rzeczy. Jak to Wojtek ma przejść? O, nie tak. Okej, okej. Brawo, brawo ci. Jezu, jak to dobrze, nie muszę przechodzić od nowa wszystkiego, nie? Nic się nie stało. No nie tak. Tak też nie. Nie wydaje mi się, że wbijam się wyżej. <laughs> Jest! Idealnie. Co teraz? Aha. O no. Tak myślałem. Ale przynajmniej jestem upewniony w przekonaniu, że potrafię zamknąć grę. Dwoma przyciskami. Kiedy znasz już na pamięć melodyjkę z Rage Game'ów, to znaczy, że jest z tobą źle, nie? Ej, współpracuj ze mną. No. O, jestem tu. Dobra. Kur! Ja nie mam checkpointa. No.
Easy. Jaki Bartuś? Ale widzicie, teraz mi idzie szybciutko i łatwiutko. Oprócz tego, że nie. Dobra. <laughs> Jakby troszkę mu brakowało pary, co?
My stepped on a bee.
Ćwir.
Dawaj fioletowy bobku Thanosa. Jest! Widzieliście to, bitches? Mam, kurwa, checkpoint. Łup! Łup, łup. Kurwa, to nie powinno działać tak, że im dłużej w to gram, tym jestem lepszy, jak w Dark Soulsach. A nie, bo to ja, no tak. O! O! Coś mnie zakło. Bez nerw. Jest! Bez nerw się udaje, widzieliście to? O chuj. I co teraz mam zrobić? O kurwa. Oszukali mnie. O, no i za pierwszym razem. No dobra, nieważne, kurwa, nieważne. No przecież kurwa, jak można to przeskoczyć, nie wyłączając tej jebanej gry? Ugh. Pierwszym razem, za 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 kurwa mać. Krzyczałem w ultradźwiękach. <laughs> Patrzcie to. Nie, to już się zrobiło coś. O.
Kurwa, mogę chociaż tak wyżyć na dupku małym fioletowym. No nie, tak nie doskoczysz na stówę, nie? Dobra, to bierzemy rozbieg i śmigamy. I nie zamykamy gry. Ok, focus ćwir. Go, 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 go. Go, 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 go. No i zamknąłem. No kto by kurwa pomyślał? Nic tak mnie nie męczy jak to, że ja to muszę wszystko teraz kurwa od nowa, a już byłem na tak dalekim checkpoincie i muszę to kurwa wszystko od nowa przejść. No przecież to jest nieporozumienie. Już bardziej niż rozgrywka zaczyna mi wkurwia. Tu zamykanie gry! To mnie! Właśnie chciałem wam pokazać. No, zaplanowane jak chuj. No i ja... No serdecznie cię pozdrawiam, zaraza. Jest kurwa... W cipeczkę jest. No przecież... Kurwa, można zmienić w ustawieniach Windowsa skróty? <laughs> Żeby to wczoraj nie wyłączał nic. No! No myślałem, że jestem skupiony, ale byłem w błędzie. Byłem w błędzie. Najgorsze jest to, że ta mała fioletowa kula gówna w momencie, kiedy puszczam Alt, to traci rozpęd. Nie jest tak, że on jeszcze na tym rozpędzie trochę ciśnie, tylko... O kurwa, może trochę ciśnie. Chuj wie, nie, już nie wiem. Zgłupiałem. Napierdzielam w to już pół godziny, nie? I nie mogę przejść tego jednego zasranego etapu, bo cały czas sobie wyłączam grę. Tak jak teraz. Jej! <gasps> No przecież kurwa, jak możliwe jest nie wyłączać tej gry co jebane 5 sekund, żeby ona funkcjonowała normalnie, żeby można było poskakać chociaż trochę, żeby te pierdolone checkpointy się na cokolwiek przydały, to nie! Będę zamykał ją cały czas. Cały czas! Jazzy hands! Wee! Śmieszne, że ostatnio uznałem, że znowu za dużo przeklinam na filmikach i odpaliłem sobie Rage Game'a. Żeby co, żeby przestać tyle przeklinać? Serio? To był twój pomysł, ćwir?
No tak. Nawet nie jestem zaskoczony, nie? Dobra, ale ja nawet nie wiem, co ja mam tu... Nieważne! Tak sobie kuźwa patrzę na to, co tu dalej trzeba zrobić i kurwa nie wiem, jakim niby sposobem mam się odbić od tego, żeby nie wpaść w kolce i wejść tam, koło tej ziemi, spaść na dół, odbić się od tego gówna tu, przez tą platformę i dopiero do Jasia. Chyba jesteś kurwa niepoważna gra. Żeby to jeszcze tylko chodziło o te jebane checkpointy. A jak zaczynam grę cały czas od nowa, to przecież pierdolca idzie dostać. No przecież Zaczyna mi to sprawiać nieprzyjemność, tylko dosłownie fizyczny wręcz ból. No przecież nagle kurwa przestał skakać w ogóle. O, teraz skacze, zajebiście, szkoda, że nie tam gdzie ja chcę, żeby skakał. No przecież kurwa jebany! No! <laughs> No przecież ja No przecież! Kurwa jego mać! Cat Mario mnie doprowadzało do takiej pizdy jak ta gra. Tam przynajmniej było jakieś poczucie, że przechodziło się dalej, a tutaj cały czas wyłącza się grę i trzeba zaczynać od nowa i wkurwia mnie to <laughs> strasznie. Oh. No przecież po chuj! Tam skaczesz, głupia, różowa, kurwa, kupo gówna. Ja pierdolę. Tak wygląda plemnik Thanosa, nie? Okej. Jesteśmy najdalej, gdzie kiedykolwiek byliśmy. Jest szansa, że to jest jakoś przejść można? Nie. Ej, dobra, zaczyna nam wychodzić ten skok. A nie mogę tutaj wejść tak. Ja myślałem, że mogę między tymi barierkami metalowymi zaskoczyć i iść na skrót. Przecież to jest ziemia! Ziemia, ziemia, ziemia! Ziemia do ćwira. Czy ćwir wie, co robi? Ewidentnie nie. Teraz muszę skoczyć tam. Fuck. Dobra, próbujemy. Spanikowałem. Ale chyba opanowałem skok, proszę państwa, nie? Zajęło mi to 40 minut, ale opanowałem. Hej, hej. Hej, hej. Jak teraz mam skoczyć tam? Aha, tak o. Okej, próbujemy.
Ajajaj! Da się to zrobić ogólnie, nie? Na tym etapie już jest o wiele łatwiej. Jest progres. Nie wiem, co robię. Okej, tak robię. Pyk. A! Spanikowałem znowu. <laughs> Dobra, jest easy peasy lemon squeezy. Let's go, ćwir. Skup się, skup się, chłopaku. Dobra, nie przemyślałem tego. Muszę się odbić. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Dobra, jak tutaj się już dojdzie i się nie zamknie gry, to myślę, że nie dostanę kurwy macicy, nie? Będzie można zakończyć ten poziom i ten odcinek i już nigdy nie wrócić do tego, kurwa, co ja robię? Nie mogę gadać, nie mogę gadać, nie mogę gadać. O, właśnie tak. O, i tutaj hop, i tutaj pięknie, dobra. Easy, tu już jest easy ćwir, tu już jest koniec. Zaraz będziesz mógł to włączyć w pizdzie. No przecież kurwa! O no. Po co ja to lecę? Po to. Pep, pep, p, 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 p. No przecież czemu się nie odbijasz, głupia mała kupo fioletowej kupy? Kulko, znaczy. No ja, gdyby tylko trochę wyżej się odbił. Dawaj, ćwir, you can do this. You can do this, ćwir. You can do this, you can do this. You are the master of disaster. Kurwa. Master of disaster, yes. You are a mustard. You are a mustard, Harry. <laughs> No fuck! Nie, to bez sensu skakać tak. A mogę na przykład... Mogę oczywiście, że tak, tylko nie zaznaczyłem... O, właśnie, tego nie zaznaczyłem. Uff. No i dobra, jak to przeskoczyć mam na to? Nie, nie tak. To będzie już trudne. O, wcale nie było. Teraz nie zamknąć gry, nie? Ja pierdykam, nie zamknąć gry. Fuck. Ja! Ja pierdolę.
Nie wierzę. Ja się chyba popłaczę. No. Ja już miałem w miarę dobry humor grając w tą grę. Już mi się poprawiło, już miałem to poczucie, że coś osiągnąłem. Że mogę zdobywać wszystkie szczyty gór. Że mogę rozegrać Cat Mario od nowa. Nie, żartuję, nie rozegram. Ale wciąż mogłem robić naprawdę wiele rzeczy, myśleć, że mogę je zrobić. O, dobra, nie jest aż tak źle chyba. Fuck! Fuck! What? What? Jej! Uhu. Fuck! <laughs> Dawaj ćwier. Nice, nie tak. No na pewno kurwa nie tak. Noż, przecież kurwa, już się alt nie trzyma wcale. Ta gra jest chujowa i ona nie potrafi ogarniać, co tam się dzieje, co dobrze, a co nie. I ogólnie to wyjebane mam w nią. Wyjebane! Zamknąłem ją znowu, goddammit. Tak bardzo mam wyjebane. W dupie. Mogę za pierwszy raz na to przyjść teraz, patrzcie, pa. Pa, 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 pa. Pa, robię hop. Rob, kurwa. Dobra, czekajcie. Bo coś się zacięło. Teraz, za pierwszym razem wszystko przychodzę kurwa jak z nut, nie? Pa, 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 pa. Dobra, jebać to. No kurwa, za pierwszym razem. Hej! Już zapomniałem, co się trzeba robić, no. No to tam to się nie liczy, nie? Tam to się w ogóle nie liczy. Wow! Dobra, jesteśmy tutaj, nie? Jest nasza szansa za pierwszym razem, żeby przejść drugi poziom, trzeci, nie wiem kurwa który. Brzmi jak wieczność, nie? Patrz, a może by się odbijał tak do końca już. Dobra, dawaj ćwir, za pierwszym razem. Yes, bitches! Jest miłość, pomoc przyniesiona. To nie wygląda aż tak źle. Wiecie co? Nie. <laughs> Od tego poziomu, ewentualnie, jeśli podoba wam się gra Hempuli, która się nazywa its a me, to od tego poziomu zaczniemy w następnym odcinku, ewentualnie, jeśli kiedykolwiek jeszcze do tego gówna wrócę. Więc tak, jak się dzisiaj podobało to <laughs> lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczek, żeby kiedy coś wrzucam, zaglądajcie na Twitcha, bo tam pojawiam się na żywo i bardzo przyjemnie było wrócić znów do Rage Game'ów. Tak, rewelacja. Buziaczki, papatki.
Krótka kariera postaci z czwartej części. W piątej części GTA. Dobrze, nie robiliśmy DLC, nie było się do kogo przywiązywać.